No cześć, dzisiaj przychodzę do Was z talią Deviant Moon Tarot. Z pokazem talii. Zobaczcie, jak pięknie. O, widać, jak zmienia barwę w świetle. <laughs> Deviant Moon Tarot. Też taka talia wymarzona przeze mnie. Dziwna. Dziwna. Tarot wykrzywionego księżyca. Tak to można przetłumaczyć. USA Gems System wydał. Dobrze, zamknijmy sobie pudełko. Postawmy gdzieś tutaj może, żeby było widać. Ok, trzeba jeszcze folię zdjąć. To jest zawsze trudniejsze, niż się wydaje, jak się patrzy na taką folię. Dobra. Mamy to. Prosta książeczka o artyście. Potem słowo wstępne i krótkie opisy. Zobaczcie, bardzo krótkie. Do każdej z kart. Piękna. Piękny tył. No właśnie, księżycowy. Deviant Moon Tarot. Ok. Położę sobie tutaj. Tutaj też jest coś. A, to jest reklama książki. Deviant Moon Tarot Book. The Full Color Illustrated, czyli jakby ilustrowana, kolorowa książka. No, bardzo ciekawe może to być. Ciekawy dodatek. Przeczytam Wam trochę o właśnie, co autor napisał o tej talii, bo uważam, że to zawsze jest ciekawe, jakby jak oni to widzą. I tu jest tak napisane. Talia tarota wykrzywionego księżyca została stworzona przy użyciu różnych form manipulacji fotograficznych. Każda ta karta zaczynała się od pełnego rysunku, który następnie został zeskanowany do komputera, gdzie nałożyłem różne tekstury fotograficzne. XIX-wieczne nagrobki stanowią większość strojów noszonych przez mieszkańców wykrzywionego księżyca.
Zginałem, skręcałem i zmieniałem swoje zdjęcia w peleryny, buty, czapki i wykończenia. Jednym z najlepszych aspektów tworzenia talii było polowanie na konkretne tekstury, gdy z szacunkiem chodziłem na palcach po cmentarzach wschodniej Long Island w stanie Nowy Jork. Budynki w tle zostały stworzone ze zdjęć, które zrobiłem z lokalnego opuszczonego zakładu dla obłąkanych. Przegniłe drzwi, okna i mury stały się zamkami, fabrykami i miastami. Moja stylizacja postaci inspirowana była sztuką starożytnej Grecji, dodałem jednak nieco abstrakcyjny zwrot. Zdecydowałem się narysować postacie w płaskim stylu kart do gry, renderując je ciężkim światłem i cieniami, a następnie umieszczając je na płytkim tle. Kiedy pracowałem, pojawiły się różne style i wkrótce postacie przekształciły się w istoty o księżycowych twarzach widocznych na kartach. Symbolika talii pochodzi z dziecięcych marzeń i wyobraźni, która przeniosła się do mojego dorosłego życia. Zawsze intrygowała mnie melancholijna strona życia i starałem się wyrażać swoje wizje poprzez postaci, które tworzę. Księżyc zawsze był dla mnie psychicznym przyjacielem. Jako strażnik nocy karmi moje sny i rzuca dziwną poświatę na sposób, w jaki postrzegam kolory rzeczywistości. Taki fragment właśnie z opisu. Okej, może trochę przybliżę to, żeby bardziej kartę ukazać. Okej, w takim razie przesuńmy to tak. Niech kamień tutaj będzie dla nas widoczny. I mamy, proszę Państwa, tak wygląda głupiec. Bardziej jak błazen. No, opis był taki, powiedziałbym, klimatyczny. Ciekawi mnie, w jaki sposób te faktury z nagrobków niby znalazły się na tych strojach. Myślę, że stylistyka tych kart może być właśnie dla wielu osób bardzo taka niepokojąca. Arcykapłanka. Ale myślę, że to po prostu jest jeszcze jedna forma, tak? Jeszcze jeden sposób na to, żeby gdzieś pracować z podświadomością naszą. Jakby wydobyć znaczenie poszczególnych kart tarota.
Kochankowie. Powiem wam, że tak, trochę makabryczny wyraz jakby tych kart, ale jednocześnie nie wiem, czy też czujecie ten pewien humor w nich zawarty. Sąd. Sprawiedliwość. Nie wiem, co mi z tym sądem. Pustelnik. No, trochę taki obłąkaniec. Koło fortuny. Kamienne. Trochę mi przywodzi na myśl, tak mi się skojarzyło. Może właśnie przez tą postać tutaj tego jakby narysowaną. Skojarzyło mi się, słuchajcie, z tymi okrągłymi kamiennymi kalendarzami Azteków. Siła. Jak zobaczycie tak naprawdę bardzo klasyczne znaczenie tych kart. Pięknie spójrzcie na tło. Myślę, że tutaj głównym bohaterem albo takim ważnym bohaterem właśnie są tła w tych kartach, w tych ilustracjach. Dodają takiego znaczącego kontekstu. Diabeł klasyczny, taki jak trochę z ilustracji dla dzieci. No mówię, no one mają w sobie trochę taką przewrotność. Niby są mroczne, ale jednocześnie takie z przymrużeniem oka. To jest bardzo ciekawy księżyc. Księżyc, który, zobaczcie, postacie, które tańczą, jakby były na sznurkach, jakby były lalkami, kukiełkami. No i właśnie te sznurki ciągną w kierunku księżyca, w kierunku naszej podświadomości, która nami rządzi. I tutaj, tak jak było, jako opozycja mamy słońce i tutaj już nie ma tych sznurków. Tak, bo <clears throat> słońce to jest to, do czego mamy dostęp. Przez to w jakiś sposób jakby inaczej na nas oddziałuje, tak? Może nie być aż tak bardzo deterministyczne, jak to, jak na nas działa księżyc. Tu jest sąd. Potem mamy świat i przechodzimy. Od tyłu idziemy, tak? Najpierw jest król mieczy, królowa mieczy, <laughs> taka, powiedział, zazwyczaj ta postać jest, nie? Taka szczupła, to jest jakby często tak prezentowana, a tutaj w drugą stronę idzie. No i chyba na każdej karcie jest księżyc, tak? W różnej fazie, w różny sposób prezentowany. Lekko mi się kojarzy styl tych kart z taką stylistyką filmów Tima Burtona.
Postacie, tak? Które są takie brzydkie. Dziewiątka. Dziesiątka poprzekuwana. Ósemka, mamy takie spętanie. Zobaczcie, te kolce to jest jakby coś, na co możesz upaść. Siódemka. No ciekawa, nie? Ciekawa, ciekawa postawa. Potencjalne niebezpieczeństwo jest pokazane. Szóstka mieczy, podróż. Balonem. Czwórka. No właśnie, spokój. Takie, mam wrażenie, te karty są trochę psychologiczne. Mam na myśli to, że pokazują jakby przez to, że jakby te postacie nie są ludźmi, tak? Są właśnie takie dziwne, jakby mają nam wskazać główne znaczenie, tak? Właśnie odejść od takiego myślenia bardzo już utartego. Jakbyśmy mieli odczytać to wszystko w oderwaniu od naszej takiej ludzkiego doświadczenia, nie? Spojrzeć na te rzeczy bardziej głębiej. Piesz, super król buław, bardzo mi się podoba. Mandragora. No i królowa buław, niezwykle potężna. Trochę taka amazonka. Potem jest rycerz buław, też na rumaku, innym, owadzim. No i paś. Paś, który idzie po lodzie. Na nic nie zważa. Bierze to, co chce. Dziesiątka buław. Dziewiątka. Faktycznie jakby ktoś był w grobowcu. Zamknięty. I siódemka. Ósemka buław. Co ja mówię? Ósemka. No, ta kosa. I tutaj mamy wiadomość. Skąd ta kosa się wzięła? Która przychodzi. Tu jest siódemka.
Ach, szóstka buław, zwycięstwo. Dostrzeżone przez innych, którzy wiwatują. No i potyczka. Trochę potyczka, trochę zabawa. Czwórka buław jako unia, tak. Nowy dom, małżeństwo. Wyruszam w podróż. Tutaj już coś zakwita. I as buław, zobaczmy. Dziecko. Narodziny dziecka, narodziny potencjału. Bardzo zielona karta. Bardziej mi trochę przywodzi na myśl, przez tą zieleń kojarzy mi się z energią ziemi. Ale tutaj te buławy są trochę takie ziemskie, nie? Tak samo jak ten król, który miał mandragorę. Król kielichów. Tu pewnie będzie błękit dominował. Królowa. Tutaj właściwie mamy rycerza, który nie tyle jest na rumaku, co sam jest rumakiem. Paź, klasycznie z rybą w kielichu. Dziesiątka. Rodzina. A w dziewiątce buław, w dziewiątce kielichów, co ja mówię, mamy dżina. Myślę, że to jest ten dżin tutaj się pojawia jako jakby tam znaczenie tej karty, bo dziewiątce kielichów mówi się często, że to jest karta spełnionych życzeń. Tak więc mamy dżina i dostajemy to, co chcemy. Ósemka kielichów, odejście od czegoś, co znane. Zaczynam od nowa. Siódemka. Ciekawe. Bardzo tak się kojarzy z inspiracją ta karta. Bardziej może niż z wyborem. Szóstka. O. Mamy radość na pewno. Dzieci się bawią, patrzą na przedstawienie.
Proszę bardzo, piątka kielichów, strata. Ale też złość się tu pojawia na tej karcie, to trochę nietypowe. No mam wrażenie, że jakby jest taki pewien dodatek tutaj, coś zostało dołożone do artysty, nie wiem czy od artysty. I chyba trochę może wpłynąć na znaczenie, tak? Bo tutaj powinien być smutek, nie? I melancholia, a jest właściwie jakaś złość się pojawia. Nie wiem, czy tutaj ta druga postać tak powinna wyglądać. Czwórka kielichów, no nuda, tak? Coś odchodzi, jakaś, jakby jakaś możliwość odchodziła. Ale z naszej to była nasza decyzja, tak? Bo możemy założyć, że ta osoba świadomie nie wpłynęła na ten, nie płynie na tym okręcie. A teraz może żałuje, a może nie? Obojętność, <laughs> trójka, zabawa w takiej postaci bardzo, no takiej karnawałowej. Wszystko jest odwrócone. Proszę bardzo, śmierć. Jako Unia. No też tak można, oczywiście. I as kielichów. Tutaj mam taką postać anielicy właściwie. Król monet w czarnej szacie. Taki poważny. Nawet trochę surowe. I królowa monet. Królowa, która się pojawia na opakowaniu tutaj też. Właśnie, a z tej strony co my mieliśmy? Koło fortuny. I ma małe, małe dzieci. Małe księżycowe dzieci gdzieś. Taka matrona faktycznie. Ach, a tutaj mamy właśnie, bo oni są z żelaza, jakby ubrani w takie stroje z żelaza. A, czyli taki element steampunkowy się pojawia. Rycerz też ma swojego rumaka mechanicznego, no i paź. Mechanik. Dziesiątka monet. Ciekawe. Skąd ta gra w szachy się wzięła? Dziewiątka monet. No, jest takie zamknięcie, izolacja też wskazana przez ten łańcuch. Ósemka praca, tak jak w jakiejś fabryce. Siódemka, oczekiwanie. Ale jest taki jakiś element czarnoksięski na tej karcie. Przez tą różdżkę. Tak myślę. Szóstka monet. No, w tym takim ujęciu dawanie.
I mamy tutaj piątka monet. Jest bieda, zobaczcie, ta postać nie ma w ogóle stroju na sobie. Przerażające to oko w środku, które patrzy. No specyficzna talia, na pewno. Nadaje się na taki właśnie okres halloweenowy. Najbardziej chyba. Czwórka. Chronię to, co mam. <laughs> Ale tutaj ta diablica też taka z tyłu. No i mamy trójkę monet. Współpraca. Współtworzenie. Każdy zna swoje miejsce i dlatego wszystko działa. Dwójka monet. Cudowna. Taka tańcząca cyganka. Bardzo mi przywodzi na myśl ta dwójka monet, szczerze mówiąc arcykapłanka bardziej niż samą dwójkę monet. Trochę brakuje tego elementu bycia przeciążonym, tak? Czy bycia zajętym kilkoma sprawami naraz. Ona tutaj mocno trzyma te monety. No dobrze, a tutaj smok tym razem. Smok trzyma asa monet. No tak, no element ziemi, więc smoki jak najbardziej pasują. Zobaczmy w ogóle, jak wszystkie asy tu wyglądają. Jestem ciekawy jakby, czy tu jest jakieś... As monet jest... Powinien być tu. Aha, czyli mamy smoka, mamy anioła. Okej. Tu jest właśnie ta matka z dzieckiem. I jeszcze powinien być w jednym. Podeszedłem? Tak, za daleko. I tu jest as mieczy. No tutaj mam też anioła, sprawiedliwość. Aha, no czyli nie jest tak, że jakby na każdym asie jest jakaś inna taka postać mitologiczna. Raczej trochę jest ten smok taki jako jedyny, jako przedstawiciel takich fantastycznych zwierząt. No tak wygląda ta talia, słuchajcie. Podoba mi się bardzo, kolorystycznie mi się podoba. Podoba mi się, uważam, że jest naprawdę dopracowana. No zobaczymy w czytaniach, jak ona będzie pracowała, bo jestem ciekawy oczywiście. No ja zawsze jak już coś kupuję, to musi mi się to podobać, nie? Już przynajmniej w pewnym aspekcie. Nie kupuję takich talii bardzo mocno pod wpływem impulsu, więc wiem, co biorę. Zobaczmy, dosyć są takie duże te karty, ale wygodnie się tasuje. No bardzo mi się ten rewers podoba ich z tym księżycem.
Tak to wygląda, słuchajcie. Tak wygląda ta talia. Zobaczymy, nie? Zobaczymy, jak ona będzie tutaj pracowała. Obejrzymy sobie, jak ten kamień niesamowicie po prostu się mieni. Huh. Dobra. To dzięki bardzo za obejrzenie. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa. Nie będę już was zamęczał.